Policja versus złodzieje. W ostatnim odcinku zgarnęliśmy mnóstwo siana, bo nasz stan konta to ponad dwieście tysięcy dolarów. Jeszcze tylko osiemset ka i wygramy sezon. Dziś znów będzie okazja zbliżyć się do wygranej, bo dzięki łapkom w górę odblokowaliście dla nas dwa nowe napady. Napad na jadącą ciężarówkę i napad na jacht. Te napady będą wymagały konkretnego planu działania i będziemy je chcieli wykonać dzisiaj. Dzięki widzowie za pomoc. Jeśli chcecie odblokować dla nas kolejne nowości, wystarczy wbić trzydzieści tysięcy lajków i lecimy dalej. Przed tym niecnym planem powstrzymać nas będą chcieli oczywiście policjanci, którzy dostają dziś nowy przywilej. Jeżeli zlokalizują naszą dziuplę, mogą zabrać nam całą kasę z sejfu, więc trzeba uważać, żeby nie spalić kryjówki. Pełne zasady sezonu znajdują się w opisie, więc sprawdźcie, jeśli ich nie znacie, a teraz już nie przedłużam i zapraszam was na oglądanie kolejnego odcinka tego sezonu. Cześć mordy, z tej strony Kaluch i z tej strony Ospanno, witamy was serdecznie w kolejnym odcinku Policja versus złodzieje. Dzień dobry przyjacielu, co tam przymierzasz? Ładnie wyglądasz w tych ciuchach.
Au! Ale ty to skumałeś, a ja tak przymierzałem, stary, palce w kształcie pistoletu do kamery właśnie. <laughs> A ty co tam przymierzasz?
<laughs> A, bo w przymierzalni stoisz.
<laughs>
Widzowie, mamy dziś bardzo ryzykowną dziuplę zaraz pod komisariatem, ale o tym za chwilę.
No tak, tak. Nie, ale nie mów, nie mów, nie mów, nie mów wszystkiego, nie mów wszystkiego, widzowie.
Nie mówię, nie mówię.
Przy, przyjrzyjcie się, co tutaj jest nie tak w tym interiorze dzisiaj, co nie?
No.
Co, ta, co tutaj nie pasuje? Czego coś tutaj jest, czego nie było? O kurde, moja postać nie ma głowy, stary, w tym lustrze.
To jest, to jest. Ta? Ja mam, net, u, u mnie też masz, no nieważne, w każdym razie widzowie, no pomyślcie, pomyślcie co tu nie pasi, w każdym razie dwie perspektywy dzisiaj nasze i dziękujemy wam serdecznie za wbicie progów, bo dzięki tym progom mamy kolejne ekstra rzeczy, dzisiaj naprawdę kozackie rzeczy i wbijajcie nam progi do kolejnych fajnych aktywności, wpadnijcie do Ospka T K, wbijcie tam mnóstwo łap, subskrybujcie kanał przy okazji i wbijajcie mi tutaj dwadzieścia osiem koła i widzowie mamy to, jak tam stary, no dzisiaj musi być, musi być dobrze, no.
<laughs> Oczywiście. Będzie bardzo dobrze, ponieważ mamy takie plany, widzowie. To, co przekminiliśmy z Kalim, gdzie będzie mocarnia, ale, ale dziupla, po prostu zacznijmy gadać o tej dziupli, stary, bo to jest hit dzisiejszego odcinka.
No. Ta, no dziupla, może jak napiszę startu, to zobaczycie, gdzie się dokładnie znajduje, więc Ospek, jesteś gotowy?
Tak, tylko wiesz, dobrze stań, stary, żeby tego nie spalić.
Dobra, czekaj, czekaj, jesteś ready, stary?
Tak, tak, czekam, czekam tylko na to, czekam tylko na to teraz.
Poszło startu, widzowie, i zobaczcie, no to no, sekunda, ja myślę tak pięć, cztery, trzy, dwa.
Okej? Jest, jeden.
<laughs> Widzowie, jesteśmy zaraz przy komisariacie, z którego oni ruszają.
<laughs>
Najciemniej pod latarnią, jak się to mówi. No i ma... O kurde, ten jechał tak niepokojąco powoli, widziałeś?
Co?
No ale spokojnie. E, dobra, musimy wziąć rzeczy, które nam widzowie dali, chłopie, w komentarzach. E, to znaczy dzięki łapkom, mamy to w sejfie.
I ja właśnie przepraszam, ale już wyjąłem, stary, ty pokaż.
Okej.
I...
Dobra, widzowie, to są rzeczy.
O, razem stańmy.
Yacht Drill, Hacking Device i Grinder.
Ja podejdę.
Kurde, co to się będzie działo, stary? No i plan mamy prosty, ale będziemy go wam zdradzać w trakcie. Nie będziemy wszyscy wysprzęglać się ze wszystkiego. To co, Ospek? Misja dragi najpierw chyba, nie? I misja kamizelka.
Tak, powiem, wrzuciłem amunicję dodatkowo, stary, bo Mam za dużo.
No. O. Dobra, to ja biorę. A, i bie bierzmy te dragi też, to co? Ja, ja mam to brać, czy ty też bierzesz?
Tak, to weź ty, ja ci będę asystował w razie W.
dwieście cztery. Dobrze, nasz stan konta dwieście cztery tysiące, zobaczymy, jak będzie po odcinku. Jedyna ważna rzecz jest, że jak policja odkryje naszą dziuplę, może wyciągnąć nam wszystko z sejfu.
No właśnie i do tego chciałem uderzyć, żeby widzowie zgadli, bo postawiliśmy safe tak mistrzowsko, że wygląda jak część interioru.
Tak. No, ej, naprawdę się muszą na, napracować, żeby to rozkminić.
<laughs>
No zobaczymy, czy na to wpadną. To co, stary, gotowy?
Jestem jak najbardziej.
Teraz musimy uważać, to jest ryzykowne wyjście w ogóle z komisariatu, nie?
Dobra.
Wychodź po kolei, po kolei wychodźmy.
Dobra, ja, ben, ja wyjdę jak pet normalny i będę szedł po prostu.
Dobra, świetnie. Ja mam w sumie beznadziejnego tego peda.
O, to zmień se, stary, zmień se, póki jesteś w sklepie.
Zmieniam, zmieniam, no.
Czyli co, gdzie jedziemy w pierwszej kolejności?
No stary, musimy sprzedać dragi pod maskami. Dowiedzieliśmy się, widzowie, że pod mas mask shopie się sprzedaje dragi, więc trzeba to ogarnąć i trzeba ogarnąć sobie na kamizelki, nie? Żeby nie brać y, sejfu, tak postanowiliśmy. Więc jeden prosty napad, pytanie, czy razem sprzedajemy, czy nie. Tego nie ustaliliśmy tylko.
Y, to wiesz co, może zróbmy tak, że ty jedź, ja się zakręcę w okolicy gdzieś obok ciebie, w razie w, gdybyś miał kłopoty i wiesz, i tak będzie najlepiej, bo ja...
Dobra. Czyli selność dragi.
No tak, tak, bo ja teraz idę na piechotę i staram się nie rzucić w oczy i tobie też to yy, życzę ci tego, żebyś wolno szedł, bo nie możemy dać sygnału teraz przy tej dziupli.
Okej. Dobra.
Odstawiamy wszystko, stary, żeby tylko nie alarmować tej dziupli, gdzie jesteśmy, bo będzie zbyt grubo.
Ta, ta, ta. Tymczasem ja, widzowie, kradnący samochód, ale tego Ospek nie słyszy.
Dlatego ja idę na jakiś parking. W zasadzie jest tu jeden obok, ale dalej dla mnie jest to za blisko.
<laughs> No, ja idę na piechotę jeszcze.
Dobra, a wyszedłeś ze sklepu już?
A, idę powolutku sobie, no.
Dobra, okej, gramy pozory. Niech oni myślą, że dojeżdżamy do miasta.
I obserwujmy, czy nasza Lora nie jedzie z siedem aut, czy nie ma siedem aut na pace. Bo dzisiaj napad na Lorę, widzowie, będzie. Będzie miał kradać samochód z wielką naczepą samochodów. Oho. Chyba mnie widzieli. Dzisiaj, widzowie, jest straszna napinka. Straszna jest napinka. Mam nadzieję, że będzie otwarte. Kurde.
Ale widzisz dużo policji tam, w której części miasta?
Nie, nie, na razie luz. Ale widzę, że obserwują bacznie wszystko. O!
O, kolejny transport.
Dobra, widzowie, popatrzcie, jak to wygląda. Ospek, odpal mapę, jak możesz. Jest transport, jedzie Lora w tym momencie, którą możemy napaść i ogarnąć stamtąd samochody.
Tak.
Ale nie mamy motocykli i mamy inny plan obecnie, więc poczekamy na kolejną. One się co jakiś czas respią na mieście.
Tak, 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 nie będziemy ryzykować. Niech oni sobie to poogarniają też, bo oni też dostają ten alert, tak?
Tak. Ma chyba tak. Bie- podbiegam do masek.
Dobra, dobra.
Sprzedaję. Już ci zaraz powiem ile.
Już mnie zatrzymują, stary.
Halo? Masz coś dla mnie?
Ty, dealer nam tu wskoczył, Ospek. Yy, tak, mam. Proszę pana.
Pokaż.
Mamy tyle. Tu kolega na łączach jest na radyjku. Proszę, proszę powiedzieć, ile, ile pan za to jest w stanie nam dać.
Tak jest.
Dużo tego mamy.
Ej, Kali, mam, jestem zatrzymany.
Pieniądze leżą na ziemi.
Cholera. Os Ospek, czterdzieści trzy koła brać czy nie?
Bierz i spadaj.
Cholera. Osp Dobra, Zenia.
Bierz, bierz, Kali, bierz.
Ja pierniczę, co to za typ, widzowie, okej? Ospek jest złapany? Czy ty jesteś złapany? What the fuck?
Stary, łapią mnie.
Ale gonią, czy co?
Zat- no nie, zatrzymali mnie, mówią, że jestem niemy, nie odzywam się.
Dobra, graj pozory jakieś tam. Dobra, widzowie, podjeżdżam.
Jadę na prawą autostradę.
Bardzo dobrze. Będziesz blisko kamizelki też.
No, o kurde, właśnie. To mamy... Ej, to ty mógłbyś w sumie, jak masz tyle kasy, ją zasejwować w razie W, ale bez, bez ryzykowania, stary, odkryciem dziupli. Musisz dobrze zrobić.
I know, I know, cztery dychy, stary, piechotą nie chodzi, ale mamy dwieście, więc spokojnie. Dobra, robię sklep.
Dobra.
Pierwszy napad, widzowie.
O, ja specjalnie się nie odzywałem, bo oni nie wiedzą, czy mieli mnie, czy mieli ciebie.
Cztery.
Więc nie oszacuję, tak, nie oszacuję naszych umiejętności, stary.
Nie odzywajmy się. Pięć koła. Mhm.
Bo wiesz, ja niby mogę lepiej strzelać, załóżmy, ale ty możesz za to lepiej uciekać, wiesz?
Ta, ta, ta.
I oni będą musieli się, no, główić, kto jest kto.
Dobra, ja bezproblemowy napad zrobiłem, okrążam mapę i jadę do ciebie. Dobra, widzowie, jestem blisko. Robisz napad, mordzia?
Tak, tak.
Dobra, słuchaj, ja podjechałem pod kamzy, więc jak zrobisz i będziesz miał clear, to chyba, że ci kupić kamzę i się gdzieś spotkamy.
Yy, kup mi kamzę, ja ci oddam kasę.
<laughs> Nie, no stary, to jest nasza kasa, nie musisz mi oddawać. Dobra, widzowie, spokojnie. Kamizelka pięć tysięcy, cyk. Kamizelka pięć tysięcy, cyk. Użyj. Coś jeszcze kupić? Może kajdanki, jak ty potrzebujesz, stary, policjanta ogarnąć.
Tak, i możemy go zakupić.
Dobra, kupuję kajdanki za piątkę i tyle, co?
Tak, tak, ja właśnie wjeżdżam, e, po tą autostradą sobie zjeżdżam i będę jechał tam już.
Dobra.
E, w sumie wyjadę tą drogą za rafinerią, jest to taka, wiesz, od tyłu.
Mhm, dobra, to powiedz mi, gdzie chcesz się zobaczyć?
Wiesz co, daj mi jeszcze kawałek przejechać, bo mijałem z, ten motocykl.
Dobra, ja jadę poszukać motocykla właśnie, bo to się nam na lorę przyda, więc jestem w pobliżu gdzieś, szukam motora.
No to, tak. Okej. Chyba wiem, chyba wjeżdżam.
Taki ze spoilerem, to ty?
Tak, to ja?
Jezu, się obsrałem.
Tak, tak.
Ta, to ja, ale wjechał.
Kradłem to i znalazłem drugie takie same.
Nice.
<laughs>
Tu masz, stary, blipa i tu masz kajdanki i kamizelkę.
Tak, mam.
Elegancko. No to co? Y, motor i czekamy na info, stary, gdzie jest Lora. Co ty myślisz?
Kamizelka użyta. Dobra, dobra, to, to motocykl znajdźmy. I wtedy ten.
Ta, ta, ta. Zdecydowanie motory muszą być.
Ja też jadę szukać.
Policja ma jeden, jedną jednostkę motocyklową dzisiaj, widzowie, więc raczej chill.
To bym na nią zapolował.
No, stary, to nie jest głupie.
Me, moi drodzy, mam drobne kłopoty przez mega kozacką nazwę Życie Gangstera, moi drodzy. Kłopoty związane niestety z algorytmami i innymi rzeczami YouTube'owymi i jestem zmuszony w najbliższym czasie pomyśleć nad zmianą nazwy serii Życie Gangstera. Oczywiście wszystko będzie to samo, ale niestety nazwa musi się zmienić, jeżeli patrzymy przyszłościowo na serię Życie Gangstera. Także jeżeli ktoś by chciał mi pomóc, zarówno to jest z moich widzów i z widzów Kalucha, to na naszym Discordzie, na którego oczywiście wszystkich zapraszamy, jest specjalny dział, gdzie można pomóc nam, pomóc mi w zasadzie wymyślić nową nazwę dla serii, żeby wszystkim się spodobała.
To jest, widzowie. Co jest?
Także taka moja prośba do was, bo mam malutkie problemy z tym związane. Jednak słowo gangster już nie jest takie no, obojętne i catchy jak było.
Catchy, catchy.
Czasy się zmieniają, moi drodzy, trzeba się dostosować do nowej polityki.
Tak jest, widzowie. Wchodźcie na Discorda i sprawdzajcie tą rubrykę, piszcie swoje propozycje, a może to twoją nazwę, kurczę, Ospek weźmie, to wtedy, chłopie, musisz wziąć taką osobę na nagrywkę, no nie ma szans.
Stary, nie dość, że nagrywkę, to jeszcze jakiś gadżet ogarniemy, specjalnie związany z tą serią.
Pięknie. Pięknie, pięknie. Stary, ja mam motocykl, w międzyczasie udało mi się znaleźć, więc super.
Także...
Czekam na twój ruch i czekamy na alert.
Mhm. No szukam, a gdzie znalazłeś?
Na autostradzie, tylko taki harley'owy, ale może być, nie?
Dobra, mam motocykl stary, gdzie jest
Super.
Szybki czy wolny?
Akumę.
Bardzo dobrze, stary, lepszy od mojego. Ja mam jakiegoś Harley'a zrąbanego. Dawaj w kierunku freewaya, wyjeżdżaj jakby obok kasyna, stańmy i zatrzymajmy się. Jak możesz podjechać.
Dobra, to, to mogę, mogę, tylko no trochę mi to zajmie, bo jestem na drugim końcu, ale spoko.
O cholera, ja się prawie zabiłem. Jaki debil ze mnie.
Ja no nie umieraj, stary, to nie ten dzień.
Policja. Policja mnie złapała. Wywaliłem się, proszę to zignorować. Nie no kurde, jest coś mi... strzeli mnie coś zaraz.
Mówisz, że dużo policji na kasynie było.
O, jesteś, właśnie podnoszę motor obok, kuźwa, bo drugi raz się wywaliłem i tu...
<laughs> Może do lasu?
Ja pierniczę. Co robi policyjny, re...
Nie, dobra, może...
policyjny śmigłowiec lecący?
Myślę, że to policyjnego nie widzę, mam ciemno.
No, to policyjny był. Ciekawe. Ty, co tu N P C-ów dużo, pa. Ale jaja, tu impreza jakaś. Ja zmieniam skina na chłopie gościa w garniturze.
Dobra, ty, to ja też. <laughs> Nie zmieniaj teraz, bo to policja podjeżdża.
Dobra, spokojnie. Stoję stary obok. Ten motor jest sus.
No, najwyżej zacznę nim uciekać.
Jest sus, jest sus strasznie.
<laughs>
Dobra, no nic, czekamy na ten alert, nie? Ja palę tutaj sobie z pięknymi paniami.
Biznes, o patrz.
Biznes is business, stary. Ele...
Ja jestem też biznesmenem, stary. Franek biznesowski.
Elegancko, elegancko.
Który to ty?
Teraz rękę do góry podniosłem. <laughs>
Cześć, masz jakiś biznes do zrobienia, bo ja mam.
Cześć panienko, słuchaj, o jakich nieruchomościach tu gadamy?
Patrz, policja, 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 stary, słyszysz to?
Mhm.
I czemu oni, stary, tutaj idą tu?
No, widzę.
Oni wiedzą, że tu jesteśmy!
Mhm.
I że tu czekamy.
To chyba lota, co?
Czekaj, czekaj. Zobaczmy, co zrobią.
No.
Jedna, jedna radiolka, druga tu jest, bo ja słyszę.
Widzę, pojechała. Ta, za ścianą.
Gazowanie takie nietypowe.
No, no, za ścianą.
Patrz, jak wolno tam na lewo teraz. Ale, ale to są cwane lisy, żeby ten...
No.
Patrz, wiedzie tu.
Co za...
Patrz, i jeszcze motor, stary.
Ja pierdzielę.
Oni wiedzą, dobra, lota stąd trzeba zrobić.
O! Jest.
Jest!
Dobra. Czekaj, gdzie? Dobra, lotę mamy, stary. Musimy jechać.
No, idę pierwszy.
Trzy, trzy, cztery. Wyłącz światła. Dobra, widzowie, mamy na mapie zaznaczone.
Kurde, ale mam ciemno.
Ja już jestem na autostradzie.
Ja też, ja też skoczyłem. Policja za nami jedzie.
Za tobą, za mną nie.
Przynajmniej za mną.
Za mną nie.
Widzisz, jak za mną jadą?
Ja mam za wolny motor. Dobra, widzowie, jadę boczną drogą. Mam nadzieję, że ona jedzie w naszym kierunku. Ja też obserwuję z, ze wzgórz.
Tak, a gdzie, na który dokładnie stoisz?
Jest Lora, jedzie!
Gdzie, gdzie, gdzie?
Idealnie, wy, idealnie wyjechałem, eskortują ją. Ja pierdzielę.
Eskortują ją?
Tak, Rancho Madrazo. Przynajmniej widziałem światła policyjne. Poczekaj, jedzie w kierunku miasta, spokojnie. Niech zobaczą, że nie jesteśmy nią zainteresowani, to wtedy... Tak, jestem...
To musisz ją, górami musisz ją śledzić.
Śledzę ją cały czas, jedzie z dużą prędkością do miasta. Widzowie, Lora jest pode mną, patrzcie, z samochodami.
Stary, ale oni strajhardowali to jedno.
O kurde, mam Harley'a.
Wiesz co? Obserwujemy, jadę zrobić napad.
Wypadła fura z lory!
Tak? Gdzie?
Leży fura, na środku drogi stoi.
No to stary, akcja jest prosta, wszystkim dobrze znana.
Wsiadam. A...
Wsiadasz do fury.
W mordę kopana!
Tak. <laughs> Myślę, że coś się stało, dlatego się zamknąłem, żeby cię nie zdezorientować.
Kurde, zamknięta jest! Nie da się wsiąść!
Jak to? O kurde.
Cholera. Dobra, porzucam.
Policja wraca, policja wraca, policja wraca pod prąd, policja wraca pod prąd.
A gdzie ty jesteś? W którym miejscu?
Yy, przy tym wjeździe te rury, takie rury, rury przy autostradzie.
Kurde, dobra. Tam gdzieś ta lora będzie zaraz.
Ja jej nie widzę, stary.
Gdzie policja, widzowie? Widział mnie.
Bo wjeżdżam na autostradę.
Co za pajac, no. Co za pajac, ale się zaciął, spokojnie.
I co, masz to auto, czy finalnie odpadło?
Mam pościg, ale schowałem się.
Stary, i co teraz? Nie udało nam się ten napad. Musimy go zrobić w dzień, Kali, wiesz? Bo w nocy jest za, za mało widać.
Ta. O kurde!
Co?
Policja. Shit.
Dobra, ja idę zrobić kilka napadów w takim razie, żeby nie być yy, na zero, bo trochę nam to zajęło wszystko.
Ta, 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 ta. Mhm. Nie znalazłeś tej lory w końcu?
Nie, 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 ona mi totalnie umknęła, ja mam bardzo ciemno. Ty też te masz shadery takie ciemne?
Ta.
No właśnie, nic nie widziałem. O kurde, no ja też będę miał pościg. Mam pościg. <laughs> Ja pierdzielę, ale gówno.
U. Shit. Shit. Ja pierdzielę, widzowie. Dobra, ukradłem tira. Jak to odczepić? O. Kurde, myślałem, że ją zgubię w ten sposób. No to stary, misja fura na razie nam się nie udała.
No, dokończymy ją później, stary, no ja też, y, musimy to w dzień robić, naprawdę, bo ja nie widziałem w ogóle tej policji, a też zgubiliśmy tą lorę, stary, no trudno, mamy nauczkę na przyszłość, odróbmy się teraz.
Ta jest.
Co dalej?
Ja mam pościg, muszę zgubić najpierw.
Gdzie jesteś?
Jeżdżę w kółko obok kasyno.
A widzisz motocykl za tobą może jedzie tam policyjny?
O, pięknie. Nie. Okej, sami się zdarzają widzowie. Elegancko.
Jadę do ciebie.
Nie gadaj, że im tirem, z tirem.
Pomogę.
Stary, ja ciężarówką zdupcam. Jadę w kierunku, w kierunku Jutula, tak.
Ciężarówką?
Patrzcie to. Pa to, widzu. Oh shit. Jest car transport.
O, druga strona miasta!
Prawa autostrada, lewa?
Jadę, no!
Jedź tam szybko.
Dobra, spróbuję.
Kurde, widzowie, jest lipa.
Jak coś, dawaj znak, jakby się coś działo.
No ja mam trochę lipę. Dobra, przedarłem się, widzowie. No spokojnie. Kurde, here we go again. Już tu byłem w tym sezonie. Dokładnie w tym samym miejscu.
Tylko, stary, jestem tutaj, ale nie wiem totalnie, w którą stronę to pojechać.
No. No to jedź w jedną i w drugą. No rozejrzyj się, może uda ci się, co?
Dobra, jadę w, poza miasto, o kurde.
Dobra, widzowie, szybciutko.
Trochę się roz...
Jadę tą ciężarówką, cholera. Są na ogonie. Oj, oj, oj. Motor mi jest potrzebny. Ale jaja, widzowie, no kurde, trzy radiolki. O, dojeżdżają mnie.
No tam przy tym kościele jestem cały czas. Jedź tam pod ten kościół, bo mam tu cztery radiolki. Cholera. Cholera. O, dzięki mordo.
Przy czym?
Przy kościele tam poza miastem, wiesz, kurde, no nie wiem jak ci to wytłumaczyć, no jest ten kościół taki, w stronę bazy wojskowej, przy bazie wojskowej kościół.
Tak, no to i tutaj jestem, za mną jedzie policja.
No ja mam cztery radiolki, jestem na terenie kościoła. Zjeżdżam w dół na drogę, jestem na drodze, pod kościołem.
Jestem też pod koło kościoła.
Na moście teraz jestem obok kościoła. Where are you?
Tu w okolicy, właśnie w okolicy, na tym moście. Policja mnie tu też... Widzę policję. Tylko nie strzelaj, stary, nie strzelaj, nie strzelaj w ogóle.
Nie strzelam, nie strzelam, nie strzelam, co ty?
Yy, na moście jedziesz teraz w którą stronę?
A widzę cię, widziałem cię, widziałem cię. Ja jestem po lewej twojej stronie.
Tu?
Na bezdrożach przy rzece. Jest tu taka huta, stary.
Yy, jest, widzę.
No to dawaj do tej huty. Ja postaram się. Jestem.
Gonią mnie, gonią mnie tu mocno. Gonią mnie tu mocno.
Ja jestem. Kurde.
Nie widzę cię.
Widzę cię! Odwróć się! Tir, wielki tir niebieski.
A, tam!
<laughs> Dawaj!
Dobra, dawaj, musisz... O kurde, ile policji!
No, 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 czekaj, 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 czekaj. Uważaj!
O, yo, yo, yo!
Stary, żeby cię nie dupnęli. Jadą za tobą też. Ty...
O, stary.
Dobra, wiesz co, nie ryzykuj, nie ryzykuj, bo się sezon skończy.
Nie skończy się, opy, uratujecie.
Jakby, masz bombę przylepną? Kurde, w sejfie została.
Ej, oni, oni, oni z taserów do mnie walą. Mogą no i sześć taserów nie mogą teraz, czy mogą?
Nie mogą. Ten tir jest niezniszczalny, widzowie. Mogą mnie tak pchać i nic z tego. <laughs> Ale jazda, ty. Co jest, tyle radiolek jeszcze w tym sezonie nie było na głowie. <laughs> Stary, no ja ich robię. O, ja jestem niezniszczalny w tej ciężarówce. Jadą za tobą.
Dobra, stary, mam, mam, mam tą bombę. Mam tą bombę. Upewniałem się. Co mam zrobić?
No stary.
Wysadzić ich wszystkich.
Dawaj, let's go. Tylko podjedź tu i ja się zatrzymam, stary. Dos- dosłownie tam, gdzie byliśmy wcześniej. Nawet jakbym miał zginąć, to wywalone.
To jestem...
Jesteś tu? Czekaj, czekaj. Widzę, widzę. Wow!
Co?
Nic nie wybuchło.
No.
Strzelają do mnie teraz, no. No co za debile.
Kurde, dostałem, ale H P mi nie... Nie mogę do ciebie strzelać, ty krzyże to nie ty!
Patrzcie kto strzela, patrzcie kto strzela. Ja nie strzelałem.
Krzyże to nie ty!
Ja nie strzelałem.
Krzyże to nie ty, stary.
Wiemy, wiemy, wiemy.
Bo nie mogą.
Wiem, już dostali info. Pojechali za tobą.
Muszę coś... Dobra, bo ja strzeliłem.
Opona mi pada, widzowie, kurde. Powiem wam tak, nie macie szans, bo jestem w tirze, więc bez sensu, że mnie gonicie. Zróbcie mi miejsce, wymienię furę, będziecie mieli większe szanse.
Dalej tam jesteś?
Tak to to możecie se tak w nieskończoność mnie pchać. A, ja tu próbuję wynegocjować coś z nimi. Wymiana fury to uczciwy deal, a tak to możecie pchać i pchać.
Jedź na wprost i jedź cały czas... Jedź cały czas prosto.
No, jadę. Wybuch jeden. To wciąż nie ja, to wciąż nie ja.
Ja to ja wysadziłem. Uciekam, stary, wysadziłem tam go.
Ja miałem dwie bomby tylko.
Uuu!
Co się stało?
Samobójstwo, samobójstwo.
Dobra, bierzcie go, bierzcie go, bierzcie go,
Tak?
Umarłem. Tak, uciekaj, stary, spokojnie, będę
bierzcie go, bierzcie go.
A, dobra.
miał przynajmniej luz.
Dobra, ja stary dobrze to zagrałem.
Kurde, widzowie, stary.
<laughs> Ale wjechałeś tą bombę i co się stało?
Ja wjechałem w stację paliw, stary. <laughs> Ja zabiorę, zabiorą nam trzydzieści koła, ale to wywalone, stary.
Ale... Kurde, to dużo.
No, mogą zabrać wszystko poza rzeczami do napadu dla nas, więc, bo tak to, to byśmy mieli, widzowie, już pograne.
Dobra, ja się idę przebrać i stary...
No i ciśniemy. Przywieźli mnie na komendę. Ja wychodzę z paki, stary.
O!
O, jest motor, widzowie.
Dobra, jadę, jadę, jadę.
Ja też jadę. Mam Sancheza.
Kali, bo ja tutaj to mam, dawaj do mnie.
Widzę, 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 jadę, dojeżdżam, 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 dojeżdżam.
Pod, podjeżdżaj, podjeżdżaj, osłaniam cię, dawaj, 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 wjeżdżaj, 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 szybko.
Mam skakać?
Tak, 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 dawaj, osłaniam cię. O nie!
O. Nie, no wydupiłem się, kurde, jakieś kojoty na drodze! Jedź tam!
Dawaj szybko, szybko, dawaj.
Wskakuj ty! Ja pierniczę.
Skoczyłem! O nie, wypadłem! Przejechało mnie prawie.
To jest, to jest dangerous właśnie jest napisane. Dawaj, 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 nie ucieknie nam. Ja pierdzielę, podnoś się.
Ale H P nie straciłem.
Ja nic nie mówię, bo pod X-em się skacze, cio. Dobra, widzowie. Musi być. Kurna, felek, no!
<laughs> Patrz, policja, że to jest.
Już widzę, że policja, chopie, się śmieje z nas, co my robimy, nie?
A, dołączają. Dobra, uwaga, próbować teraz.
Próbuj, próbuj.
O nie! Ej, ale H P ci spada, bo mi nie spada, stary, co jest?
Na szczęście nie, to znaczy ja nie wiem, bo mam wyłączone, chopie. Dobra, czekaj. Jestem! Mordo!
Widzę!
Dobra, spokojnie, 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 czekaj, zaraz ci otworzę bramę. Dobra, widzowie, tniemy. G.
Dobra, dobra.
Szybciutko, spokojnie, Kaluch, nie pomyl się tylko. A. D. Dobra.
Ty, kurde, jadę, jadę. Mapę sobie wyłączyłem przez przypadek.
W. Spokojnie.
Wow!
W. Co jest?
Widziałeś, jak ci walnęło auto?
No! A. Szybciutko.
Dobra, stary, dawaj, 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 dawaj.
W. Tnę! Bądź gotowy.
No jestem, jestem, jestem.
S. Szybciutko, widzowie. W.
Aha, dzień dobry, policjo. Oni nie kumają, stary, że ten, że ty to tniesz.
E.
Oni zaczynają się chyba przymierzać, ej, oni czekają chyba, aż coś weźmiemy.
W. Leci!
Dobra.
Dobra, zaraz wypadną, zaraz wypadną, zaraz ten jeden ci wypadnie. Już wypada. Uważaj!
No nie wypadał!
Wypadnie, wypadnie, ty! O!
To ty spadłeś pierwszy!
Kurde! Stop, stop, stop.
On tak próbuje wypaść, ale mu się nie udaje.
No to jedź, zaraz się na pewno otworzy.
O, tak bardzo powoli, tak bardzo powoli wypada.
Widzę, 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 ja pierdzielę, jak ta lora jest przesunięta.
Masakra.
Ale gówno.
Ale już prawie.
Jadę za wami.
Jest, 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 biorę je.
Dobra, kurde, masz motocykl? Masz.
Jest, mam auto, mam auto.
Bo ja muszę wjechać tam na rampę twoim motorem. Jedź, uciekaj.
Ja mam trackera na tym aucie teraz.
Ta, musi, musimy go wyłączyć. Musisz gdzieś się zatrzymać i stary, z, z, masz sześć punktów, z których musisz wziąć. Z różnych stron samochodów. Nie wiem, jak ci to powiedzieć. O, zatrzymała się Lora.
A myślisz, że, myślisz, że, myślisz, że oni mnie teraz widzą w mapie?
Nie no, jestem idiotą. Ja pierniczę. Myślę, że widzą.
Dobra, stary, dlatego mam pomysł i tutaj ryzykuję.
Dawaj. Czemu ta Lora się zatrzymuje tak, widzowie?
Spokojnie. Siedzę.
Dobra, ja, ja to auto sprawdzam.
Dobra, wyjechałem z lawety.
Gdzie?
Ło, ale furo! Ja pierniczę.
Motor mnie goni, nie mam szans z nim, stary.
Transport is currently departing, dobra. Kolejna, ale to nas nie interesuje. Ja muszę teraz ściągnąć jakoś nadajnik z tej fury. Jak, stary, znaleźć ten nadajnik? Kurde, szukam.
To jest wykonalne.
Cancel. O! Ja pierniczę!
dziesięć radiowozów, stary, wjechało na mnie nagle.
Ja pierniczę.
Ale wiem, gdzie jest tracker, ja wiem, gdzie jest tracker, wiem, gdzie jest tracker.
Z której strony masz?
Z lewych drzwi.
Dobra, szybko tracker, widzowie. Wydupiłem go! O kurde, ale policja mnie widzi. Gdzie mam jechać? Cholera, nie mam mapy. Ty, luz jest.
Kurde, ja wywaliłem ten, śrubokręt wywaliłem.
Ja, stary, S D W A potem klikaj, S D W A.
Tak, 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 tak wiem.
Dobra, mi się udało.
Tak?
Ta, długo to trwa, ale musisz S D W A, S D W A i teraz jadę sprzedać.
Dobra.
Ja pierniczę, nie wiem, czy ja do, dostanę cokolwiek, czy to jest warta, gra warta świeczki, ale na pewno widowiskowy, moi drodzy, napad.
Jest!
Masz?
Mam, gdzie ty?
Dawaj, patrz na mapie, będziesz miał sellera. Możliwe, że w innym miejscu niż ja, ja mam przy lotnisku.
Ja mam przy, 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 la, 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 przy tych, przy, kurde, tam gdzie takie rybki, stare statki, rybki, latarnia, latarnia, o!
O kurde, tak daleko?
Tak.
Dobra, stary, to idź za ciosem, oddaj furę i od razu postaraj się polować na policjanta, a ja śmigam po śmigłowiec.
Jadę tam. Dobra, ja pierdzielę, co za akcja, moi drodzy.
Ja pierdzielę.
Adrenalina, dobra ze mnie świnia.
No.
Chata, a znaczy fura do sprzedania, dzban do wykiwania.
<laughs> No nie taki dzban, dzisiaj nas ładnie robią w balona póki co. szesnaście koła tylko. dwanaście koła strat za uszkodzenia, mordo. Ja pierdzielę.
Ile, ile masz, ile masz?
szesnaście klocków.
Tylko?
No. Gra nie warta świeczki, stary.
dwadzieścia sześć tysięcy.
Nice, dobra, no to całkiem nieźle.
Ale, ale biorę tego, a nie mogę go wziąć. sto trzydzieści dolarów tylko zapłaciłem za naprawę. A ty?
Okej, no ja trochę więcej. Biorę mm, dwanaście koła ja zapłaciłem.
Dobra, jadę, jadę tu schować tą kasę.
Dobra, ja lecę do bazy wojskowej po śmigło.
Czy nie sejwujemy tej kasy, lecimy jolo, bo mamy tak mało czasu.
Jolo, jolo, jolo. O, śmigło! Ląduje mi śmigło.
Dobra.
Pięknie.
Mam policjanta.
Dawaj go. Okej, Blackshore, już im nic nie powiesz. Odciszaj się. No i co tam?
Jeden. Jeden, jeden.
Co jeden jeden?
E, No nic, no.
Co jest? Co?
Mam nadzieję.
Stul dziób. Dobra, Blackshore, no i jak tam?
Co wy ode mnie chcecie? Co wy ode mnie chcecie?
Co cię to interesuje? Będziesz naszym zakładnikiem. Ha, wszystko ci powiedziałem. Co cię to interesuje i tak ci wszystko powiedziałem, no.
<laughs> Dobra.
<laughs> Lecę, lecę, zaraz będę.
Da, da, dawaj tu.
Dobra, mam was.
Wyrzuć go.
Mam was.
Wy, wyrzuć go ze... Dobra, jest git.
Dobra.
Blackshore, czemu stajesz na komisariacie cały czas? W Sandy.
No przerwę akurat miałem.
<laughs> A byłeś sam w patrolu czy z kimś?
No sam byłem.
<laughs> No nie fart.
Ja pierdzielę, ale nie fart. Eee...
Jak cię ktoś porywa z miejsca pracy, nie? Ale ryzykowny zawód.
No ale nie spodziewałem się takiego czegoś w moim życiu.
Gości siedzi i awczy tak naprawdę na nagrywkach, żeby nie jeździć za debilami.
<laughs>
<laughs> I nagle podjeżdżają po niego.
Stary, daj mu na chwilę radio, żeby poszedł powiedzieć, że jest uprowadzony.
Ej, dobra, ej ty, ale poczekaj, poczekaj przyjacielu, bo nie przeoczyliśmy fakt, że u góry zrespić się około sześciu pedów z długą bronią.
Czyli będzie strzelanina, ja nie mam broni, stary. Masz broń tego policjanta?
Policjant, policjant, tak, tak, broń policjanta mam, dawaj tą broń.
<laughs> Dobra.
Leży, leży.
Jest w helikopterze, widzisz?
Czekaj.
A masz amunicję, Kali?
Mam, mam, <laughs> nie mam ammo, dawaj ammo.
Masz, masz amunicję?
Ale fajnie, że przy helikopterze można dawać. Dobra, widzowie.
Dobra. Dawaj. Stary, proszę nie rozwal tego helikoptera.
Spokojnie, idealnie.
Dobra. Chodź tu, chodź tu, przyjacielu.
Touchdown. Wysiadaj! Dobra, stary, co z tym hacking device'em?
Yy, musisz, musisz od, ty odpal, ty odpal, ja go otrzymam.
Odpalasz ty? Dobra, też musimy coverować i musi dać znać swoim, żeby tutaj nie przyjeżdżali, bo mamy zakładnika.
Dobra, na chwilę daję ci radio i masz powiedzieć, że mamy zakładnika, bo damy na stary. Mamy anons, jak się zacznie akcja, wiesz?
Dobra, zaczynam, zaczynam.
Żebym się bał.
Zaczynam, stary. O Boże święty, ja nie umiem tego.
Dobra, no dawaj, dawaj.
Nigdy tego nie umiałem, widzowie.
No tylko szesnaście naboi. O, więcej.
Nigdy tego nie umiałem. Cholera. Trwa napad na jacht, jest alert.
Co?
Nie wiem, nie wiem czy widzisz, ale już tam ktoś sobie jeździ, już się myślą.
Stary, niech on, niech on szybko powie, niech on szybko powie.
Dobra.
Dobra, siedem cztery.
I co, i co się dzieje? Gdzie są ochroniarze?
Nic, on nie jest, nie umiem hakować, daj mi chwilę. Dobra.
Policja już tu jest, stary.
Udało się, sekundę przed końcem.
Policja.
To nic, stary. Wow, goście z bronią!
Gdzie?
Na dolnym deku! Ale się wdupcyliśmy w gówno, stary.
Nie żyje.
Dobra, nice. Wszyscy?
Tak.
Nie, jeszcze krzyczą! Ja pierdzielę, prawie mi wszedłeś, stary, pod celownik. Policję widać na drugim stro- na drugiej stronie, okej.
Dobra, policja, gdzie jest nasz policjant, chłopie?
Jest u góry, stoi, stoi, stoi. Negocjatora niech wyślą, a my wtedy, a my opędzlujmy wszystko. Sejfu trzeba szukać, sejfu. O kurde, tu był, tu był jeszcze typ.
Jeszcze ktoś...
Dobra, mam coś.
Dobra, nie żyje. I jak ty, napadaj, napadaj, napadaj.
Dobra. Hakuję safe. Kurde, znowu to hakowanie zasrane. Nienawidzę hakowania z online.
A ja, ja, ja coś kradnę. Kradnę coś.
Kradnij, kradnij. Ja pierdolę.
Dragi ukradłem.
Jak to się robi, widzowie? Nie umiem tego robić, widzowie. No jak to hakować, gówno zasrane? Nie wiem, widzowie. Co tam, stary, za strzały padają? Nie zależy im na, na życiu policjanta?
Zab tak, zabiłem policjanta.
Cholera.
Bo kurde, jest, uciekamy, stary.
Dobra, czekaj. trzydzieści sekund i...
Dawaj, bo mi tu wejdzie. Rax tu jest, stary, no ty, musimy uciekać.
Dobra, stary, bierz, bierz śmigło i zdupiaj.
Uciekam.
Bierz śmigło i zdupiaj. O, zabili mnie. Ja pierniczę!
Uciekam.
Ja padłem. Uciekaj ty.
Kurde, sorry, stary, ale oni wyciągali broń, się nie słuchali w ogóle.
Nie, ja, ja stary nie umiem hakować, no nie mam pojęcia, jak to zrobić, jeszcze się, nie wiem.
Dobra, uciekam, ja uciekam, ja uciekam.
Widzowie, ale rak, tragedia.
Ej, helikopter mi pada, chłopie.
Musisz uciec, musisz uciec, będzie koniec.
Lecę na dziuplę.
Hacket failed. No ja nie żyję, to jak mam, jak mam, widzowie, to ogarnąć inaczej, no.
Oni mnie śledzą, kurde, sorry, ja się czuję z tym okropnie źle.
Nie, nie, luz, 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 stary. No nie wszystko wyjdzie po naszej myśli, ale musisz trafić do dziupli, nie? Bo nie wiozą widzowie z tego jachtu. Kurde, dla...
Wow!
nie umiałem tego zhakować, no, ale gówno.
Jestem w dziupli! Jestem w dziupli!
Dobra, sprawdź, czy kasa jest w dziupli.
Jest, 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 mam to, mam.
Dobra, to, to poczekaj, ja zaraz będę. Dziękuję bardzo. Dobra. Szybciutko.
Stary, jak ty się tu wdupisz?
Na pełnym gazie.
Zablokowali wejście, chłopie.
To ja! Eee! Nie dotarłem, dobra, ale i tak jestem blisko, no.
To co teraz?
No nic, koniec. Kończymy w...
Tak?
No tak, no ty jesteś dziupli, ja zakuty, no mamy, mamy prawo tak skończyć. Ja siedzę w celi, mordo.
No to stary, no, co mogę ci powiedzieć?
Moi drodzy, no, ja w takim razie chciałbym ci, Ospek, podziękować za dzisiaj. Niestety napad nam się nie udał, udał nam się na lore, ale też nie był opłacalny zbytnio. O kurde, monitory mi się wyłączyły, więc ja już, moi drodzy, nie przeciągam. Dzięki za oglądanie, dzięki Ospek, fajnie...
Dzięki, stary.
Fajnie było, więc wpadnijcie do Ospka, żeby wbić, proszę państwa, e, łapki na kolejne benefity. Oczywiście u mnie zostawiajcie i czekajcie na kolejny odcinek. Dzięki, stary, do zobaczenia.
Dzięki, mamy dwieście czterdzieści tysięcy.
No i jesteśmy do przodu, proficik. Elo.
Halo.